Tu transkomunikator Marek, tu transkomunikator Marek, Polska Stacja Transkomunikacyjna Pomoc. Tu transkomunikator Marek, tu transkomunikator Marek, Polska Stacja Transkomunikacyjna Pomoc. Polska Stacja Transkomunikacyjna Pomoc. Proszę o nawiązanie łączności z generałem Andersem. Rozmawialiśmy i mówiłeś, że porozmawiasz. Czy słyszy mnie generał Anders? Czy słyszy mnie generał Anders? Potwierdź, jeżeli słyszysz mnie. Generale Anders, jeżeli możesz, potwierdź, że mnie słyszysz. Powiedz coś tak do nas, abym zrozumiał, że to ty. Czy możesz potwierdzić, że rozmawiałem z tobą? Czy możesz potwierdzić, generale, że rozmawiałem z tobą? Powiedz coś tak od siebie, abym zrozumiał. Jak jest u ciebie? I coś na koniec dla nas. A jeszcze na koniec coś o swoim życiu, które przeżyłeś. Coś o wojnie. Jak się tu odnalazłeś po tej drugiej stronie? Dobra, dziękuję. Pozdrawiam. Tu transkomunikator Marek, tu transkomunikator Marek, Polska Stacja Transkomunikacyjna Pomoc.